Cześć, z tej strony Ola i witam Cię w szóstym dniu naszego wyzwania 10 Minutes Sisters. Dzisiejszy trening to połączenie pilatesu i jogi dla większej siły i elastyczności w ciele. Nie zapomnij o zasubskrybowaniu naszego kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi dniami wyzwania. Dzisiejszą praktykę zaczniemy w leżeniu tyłem. I tutaj przenieś dłonie za głowę i powyciągaj się na prawo i lewo, trochę tak jakbyś dopiero obudziła się i przeciągała w łóżku. Porusz każdą częścią swojego ciała, nie zapomnij o stopach, o palcach dłoni, nawet o swojej twarzy. I kiedy będziesz gotowa, zatrzymaj ruch i ustaw stopy na szerokość bioder. Teraz z wydechem przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Wdech, wróć do centrum i zmień nogę. Wydech i wdech. Tutaj pomyśl już o aktywnym domykaniu żeber. Wyobraź sobie, że chcesz zbliżyć je do swoich bioder. I ostatni raz. Wydech i wdech. Super, teraz podejdź stopami bliżej bioder i ustaw ręce wzdłuż ciała. Zaktywuj centrum i z kolejnym wydechem przyciągnij oba kolana do klatki piersiowej. Wdech, wróć. Wydech, przyciągnij. Wdech, wróć. Kolejnym razem dodaj do tego wznos klatki piersiowej. Wydech, góra. Wdech, dół. Wydech i wdech. I jeszcze 4 razy. Postaraj się unieść łopatki ponad matę. Wzrok kieruj między nogi. Ostatnie 2. I kolejnym razem zostań w górze i przenieś dłonie na piszczele. Z wydechem, kołyską przejdź do siadu i rolling like a ball. Zaokrąglij plecy i z wdechem przetocz się w tył. Wydech, wróć. Wdech i wydech. Kolejnym razem zostań w górze, wydłuż prawą nogę, wróć do centrum i przetocz się w tył. Wdech, wydech, lewa noga. Wdech i wydech. Możesz pominąć wyprosty nóg, jeśli to dla Ciebie zbyt wymagające.
Rolując się na plecy, zbliżaj podbródek do mostka, tak żeby nie odkładać głowy na matę. Super, ostatnie dwa razy, dasz radę. Wdech, wydłuż, wydech, centrum i ostatni. Wdech, wydech, wdech i wydech. Pięknie, wyprostuj nogi. Z wdechem wydłuż plecy, sięgnij dłońmi w górę i z wydechem wykonaj skłon w przód. Wpuść oddech w plecy i w tyły ud. I powoli rozluźnij, wróć w górę i przejdź do pozycji deski. Skrzyżuj prawą nogę nad lewą. Upewnij się, że Twoje ramię znajduje się nad nadgarstkiem. I z wdechem ugnij obie nogi. Z wydechem wróć do deski. Wdech i wydech. Jeśli ta opcja jest zbyt wymagająca, możesz odłożyć lewe kolano na matę. Wdech, dół i wydech, wyciągnij mocno ciało. Jeszcze 3 razy. 2 i ostatni. Super. Odłóż teraz lewe kolano na matę i z wydechem otwórz lewy bok ciała. Możesz spojrzeć w górę, wpuść oddech tam, gdzie czujesz napięcie. I powoli wróć do centrum. Teraz z wdechem sięgnij dłońmi w górę, a z wydechem wyślij miednicę w tył i sięgnij dłońmi w przód. W tej pozycji pracujesz mocno nad wydłużeniem pleców i otwarciem biodra. Pięknie i powoli wróć w górę. Przejdź teraz do pozycji deski i skrzyżuj lewą stopę nad prawą.
I teraz z wydechem wyślij miednicę w górę, przejdź do psa z głową w dole. Wdech, pies z głową w górze i spójrz za lewym ramieniem. Wydech góra, wdech dół. Super, mocno odpychasz się od dłoni i pracujesz z centrum ciała. Ostatni raz. Wydech i wdech. I powoli rozluźnij. I czas na zmianę strony. Przejdź do deski bokiem i skrzyżuj lewą nogę przed prawą. I z wdechem ugnij oba kolana. Z wydechem wróć do deski. Wdech i wydech. I pamiętaj, że możesz odłożyć prawe kolano na macie. I jeszcze 4 razy wdech, wydech, wydłużasz ciało. Super aktywne centrum. Ostatnie 2 i ostatni. Ok, rozluźnij. Oprzyj prawe kolano na macie i z wydechem otwórz prawy bok ciała. I powoli wróć do centrum. Wdech, sięgnij dłońmi w górę i z wydechem wyślij miednicę w tył i wykonaj skłon w przód. Wydłuż plecy i otwórz biodro. I powoli wróć w górę i przejdź do pozycji deski, tym razem krzyżując prawą stopę nad lewą. I tak samo jak wcześniej, z wydechem przejdź do psa z głową w dole i wdech, pies z głową w górze. Wydech, wysyłasz miednicę w górę, wdech, spójrz za prawym ramieniem. Jeszcze 2 razy.
Pięknie. Ostatni raz. Wydech i wdech. Super. I rozluźnij. I zostań tutaj w pozycji kobry. Otwórz klatkę piersiową. Możesz spojrzeć delikatnie w górę. I z wydechem usiądź na piętach. Zostań w pozycji dziecka. Kiedy będziesz gotowa, kręg po kręgu zroluj się w górę i weź ostatni głęboki wdech nosem, sięgnij dłońmi w górę i wydech ustami. I bardzo Ci dziękuję za tę wspólną praktykę. Jeśli Ci się spodobało, podziel się tym filmem z bliską osobą, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i komentarza oraz zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowymi treningami. Zajrzyj też na nasz Instagram, na którym publikujemy wiele dodatkowych materiałów. A ja Ci życzę cudownego dnia i do zobaczenia.